Cześć, mam dla Ciebie zadanie do wykonania. Możesz zamknąć oczy i wyobrazić sobie idealne miejsce na zimowy wypoczynek. Wiesz co? Może nie zamykaj. Lepiej jak to zobaczysz. Czy zimowy wypoczynek kojarzy Ci się z ciepłem rozpalonego kominka? Czy widzisz te przytulne wnętrza w drewnianej stylistyce? To właśnie jeden z naszych kameralnych hoteli. Arcangelo w sercu Val di Sole. To obiekt dla tych, dla których ważne są przytulne wnętrza i rodzinna atmosfera. Z tego miejsca będziesz miał tylko dwadzieścia metrów do przystanku skibusa, który dowiezie Ciebie do świetnych tras narciarskich, takich jak Marilleva dziewięćset. To zaledwie sześć kilometrów. A po nartach mamy dla Ciebie basen i saunę. Dzięki tym udogodnieniom zrelaksujesz swoje zmęczone ciało po całym dniu szusowania. A potem może relaks z wciągającą lekturą w gronie najbliższych przy kominku. Tak, tak, możesz sobie na to pozwolić nawet podczas wypadu z dziećmi, bo one w tym czasie mogą się bawić w dedykowanym dla nich pokoju zabaw. I tak na koniec, jeśli jeszcze nie masz pewności, czy to miejsce dla Ciebie, zerknij na opinię gości i przyznane certyfikaty. To pomoże Ci zdecydować. A teraz możesz już wrócić do swoich codziennych zajęć. Do zobaczenia.